Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Panie Michale. Odpowiadam na Pana pytanie. Czy Agi i Spooderman pokonają Jokera i uratują Robina w przyszły Halloween? Pyta Pan Michał. Czy Agi i Spooderman pokonają Jokera i uratują Robina w przyszły Halloween? Czy to się uda? Mhm. Czy to się uda? Tak, zdecydowanie tak. Mam szóstkę kielichów, czyli bardzo fajną kartę, która mówi o przyjaźni, o domu, o e, cieple rodzinnym, o wsparciu, o rodzinie właśnie, tak, o powrotach do dzieciństwa. To jest taka super fajna, przyjazna karta, przyjazna energia. Także według kart zdecydowanie tak. E, natomiast co jest na tak dziesiątka kielichów? Na dziesiątka kielichów to jest typowa karta rodziny, także tutaj również mamy bardzo dużo wsparcia, dużo jakby otuchy, wiary, tak? Em, także zdecydowanie Agi i Spooderman pokonają Jokera i uratują Robina w przyszły Halloween, bo jest bardzo dużo takiej motywacji, wsparcia, ciepła, ciepła rodzinnego. To jakby takie wartości rodzinne wygrają, tak? Bo tutaj mamy rodziców, dzieci, em, psa, kielichy, ogród, tak? Wszystko jakby na swoim miejscu, także zdecydowanie pozytywna jest wspaniała energetyka. Natomiast e, jedyne, co może poprzeszkadzać, tak? Bo to jest na nie Królowa Buław. Mm, po pierwsze, jakaś kobieta w Królowej Buław pokazana, tak? Taka charyzmatyczna, aktywnie działająca, temperamentna, która nie boi się wyzwań, tak? No i taka właśnie kobieta może w tym wszystkim poprzeszkadzać. Albo z jakiegoś powodu nie będzie chciała wyrazić zgody na to, żeby tutaj em, Joker został pokonany i, a Robin zaś uratowany. Ona albo nie będzie chciała wyrazić na to zgody, nie będzie jej się to podobało, tak? Taka właśnie kobieta, bardzo dynamiczna, temperamentna. No i jej tutaj coś, coś będzie tutaj po prostu jej przeszkadzało, tak? Coś jej tutaj będzie nie na rękę, tak? Krótko mówiąc. Natomiast no to przede wszystkim jakby taka interpretacja, ale również jakieś takie właśnie, czy to zachowania e, za mocno takie mm, dynamiczne, tak, e, intensywne, e, zbyt za mało przemyślane, tak, e, i zbytnia taka pewność siebie też tu może poprzeszkadzać, także troszkę jakby pokory według kart by się tu przydało, ale zdecydowanie takiej właśnie fajnej, przyjemnej, ciepłej energii, troszkę właśnie pokory zamiast takiego rozbuchanego ego, powiedzmy, tak? No i karta Rada Szóstka Kielichów, tak jak powiedziałam, wspaniała e, energia, przyjaźń, bliskość, zwycięstwo, sukces, mm, uratowanie, no zdecydowanie, tak? Także tu według kart bardzo, bardzo, bardzo fajna energia sprzyjająca, także zdecydowanie Agi i Spooderman pokonają Jokera i uratują Robina w przyszły Halloween. Według kart jakby no, bez dwóch zdań. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze, trzymam kciuki, żeby to wszystko się udało, życzę powodzenia, do usłyszenia, do zobaczenia.